Wakacje, wakacje, piękny letni czas. Szkoda, że już minął, wracamy do klas. Mazury zjechałem całe wzdłuż i wszerz, lecz już tęsknię za kumplami, za panią trochę też.
Dziękuję. Dobrze cię znów widzieć, dobrze spotkać cię. Pięknie się rozwijaj, tego właśnie chcę. Klasówki, sprawdziany nie są najważniejsze. Efekt będzie większy, gdy damy uczniom serce.
Witamy wszystkie nauczycielki i wszystkich nauczycieli w programie Przy Herbacie.
O oświacie
Serdecznie witamy Państwa w nowym sezonie naszego programu. Widzimy się po wakacjach albo prawie jeszcze w końcówce wakacji. Jest w takiej formie strojowej, takiej trochę lekko wakacyjnej.
strojowej.
Wiśka twierdzi, że w takim stroju jak ja jestem spokojnie można iść na plażę się kąpać.
No, ja tego, kochani, póki co nie skomentuję, ale zemsta będzie krwawa.
Na pewno Państwo zauważyli, albo jeszcze może nie zauważyli, ale to w tym momencie zauważą, że nasze nagranie jest na nowym kanale, na kanale Kujawsko-Pomorskiego Centrum Edukacji Nauczycieli. No i od tego sezonu rozpoczynamy nowy sezon, no i niezmiennie, tak samo jak było w zeszłym roku, no bardzo liczymy na to, że będą Państwo z nami, że będą się dzielić swoimi radościami, jak i troskami.
I jest nam z tego powodu miło.
A my, na ile będziemy w stanie, z radości będziemy się cieszyć razem z Państwem, a te troski i różne sprawy, które Państwa w Waszych szkołach dotykają, dręczą, a że będziemy na miarę naszych możliwości próbowali się coś na to radzić,
Dręczą. Będziemy Państwa wspierać, tak jest, doradzać.
interweniować czasami, na ile się da, poruszać pewne problemy.
No nie przesadzajmy, Piterio, z tym interweniowaniem, ale <clears throat> w sensie, że się zainteresujemy problematyką.
No taką interwencją, co w tej sprawie zrobić. Tak, poruszymy, dokładnie tak, poruszymy, będziemy starać się poruszyć dane problemy, aby po prostu i szkoły mogły lepiej funkcjonować w trosce o naszą polską oświatę.
Myślę, że to masz na myśli. <clears throat> Tak jest, ale oprócz tego będziemy Was bawić troszeczkę i wprawiać w dobry humor, bo ja zamierzam, podobnie jak w minionym roku, dokuczać Peterowi, a on z pewnością będzie oddawał mi z nawiązką. Zresztą już początek był taki, moi kochani.
Nawet rozważaliśmy, żeby zrobić taki stały punkt programu, dokuczanie Peterowi. No i jak widać, Wiśce dobrze w tej materii idzie.
Ale kochani, widzicie, bo ten młody człowiek mnie po prostu zwyczajnie prowokuje.
Tak, dobrze, to moja wina. W porządku, to moja wina.
Wiśka, a to o czym będziemy, jak rozpoczniemy ten nasz nowy sezon, o czym będziemy mówić dzisiaj? Co uważasz?
Będziemy mówić o samych bardzo ważnych rzeczach, ponieważ wrzesień jest bardzo trudnym miesiącem dla wszystkich nauczycieli. Wiemy przecież to oboje z doświadczenia, ze swojej praktyki, ja swojej dawnej, ale Państwo jesteście tutaj w paszczy lwa, że tak powiem. Same trudne rzeczy mają miejsce. Po pierwsze, nieoczekiwanie zakończyły się wakacje.
No właśnie, tak nieoczekiwanie, że człowiek rano wstaje, a tu nagle się okazuje, że już po.
Tak hop i już. Po drugie, nieoczekiwanie rozpoczął się rok szkolny.
Jakież to musi być zdziwienie i zaskoczenie, że tutaj człowiek jeszcze sobie tyłeczek sobie na plaży grzeje, a tu nagle pach, do szkoły.
Grzeje. Koniec, tak jest. A po trzecie, to skąd tyle zadań do realizacji?
Plany pracy <laughs>
I różne inne rzeczy. Ale nie mówimy o szczegółach w tym momencie.
i różne rzeczy.
I przede wszystkim spotkania z rodzicami. I
Wrzesień miesiącem spotkań z rodzicami.
tak jest. Taki miał być tytuł naszego dzisiejszego programu, ale zmienił go na inny.
Tak, tytuł
Nieoczekiwanie.
może nie jest jakoś bardzo chwytliwy, natomiast ta plansza z tym pięknym fragmentem obrazu Krzyk, no to była akurat mój pomysł taki. Bo Wiśka się trochę opierała, powiedziała, że to jest zbyt poważnie się tam zrobiło, zbyt groźnie, ale ja mówię sobie, że no chyba jednak część nauczycieli w ten sposób na to reaguje.
Jest zbyt groźnie.
No i cóż, no i w takim razie przechodząc do dzisiejszego odcinka, myślę, że możemy powiedzieć już, że no spróbujemy dzisiaj jakoś tak podpowiedzieć albo poszukamy rozwiązań, co zrobić, aby te spotkania wcale takiego krzyku na naszych twarzach nie powodowały.
Tak jest. To wszystko się udało. Oczywiście, bo przecież w ogóle, kochani, macie pełną świadomość, że musicie zabiegać o skuteczną współpracę z rodzicami, a tak naprawdę bardzo wiele zależy od Was, od tego właśnie, jak organizujecie spotkania z rodzicami. No, możemy te spotkania podzielić na dwa rodzaje. Będę mówiła oczywiście o jednym, ale wszystko możecie przecież przeprojektować z jednego do drugiego. Pierwsze zebrania z rodzicami, na których poznajecie rodziców, i zebrania kolejne już rodziców znacie. Ale i jedne, i drugie muszą być zorganizowane perfekcyjnie. Perfekcyjnie. No więc jak, kochani, przygotować się do takiego zebrania? Po prostu zwyczajnie, ale jak wspomniałam przedtem, perfekcyjnie.
Wiśka, jak osiągnąć taki ambitny cel?
Musimy zadbać o szczegóły. Bardzo proszę, bardzo proszę, już mówię.
Że perfekcyjne spotkanie to na starcie poprzeczka zawieszona dość wysoko jednak.
Tak, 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 Tak? Nie może być lipy, kochani. Jeżeli będzie lipa, jeżeli zebranie będzie słabe, jeżeli spotkanie będzie słabe, nie będą po prostu przychodzili, bo nie będziesz interesujący, interesująca dla rodziców.
Szczególnie to pierwsze spotkanie na pewno będzie bardzo ważne.
A musisz być. Tak jest. Bo pierwsze spotkanie, tak jak Peter mówi, bardzo słusznie zresztą, jest super ważne, ponieważ twoim celem powinno być osiągnięcie tak zwanego efektu halo, czyli efektu pierwszego dobrego wrażenia. Stajesz przed rodzicami, otwierasz buzię, prowadzisz zebranie, a rodzice mówią: wow, jeszcze takiego wychowawcy u nas nie było.
To tak mi się kojarzy, że to jest taka sytuacja, kiedy nie tyle chodzi o użycie sformułowania pierwsze śliwki robaczywki, bo to nam się nie sprawdzi, a co bardziej, żeby zagrać pierwsze skrzypce.
Ależ oczywiście. Musisz wywrzeć wrażenie na rodzicach, a więc musisz w szczególny sposób zadbać o swój wizerunek zawodowy, a więc musi być raczej sformalizowany. Nie może to być przeźroczysta bluzka, tylko oczywiście masz rację, tak jest, tak, widzicie, już się czepia, ale jakoś to przeżyję.
Nawet nie tyle raczej sformalizowany, co sformalizowany. No ty mnie tak nauczyłaś, to teraz masz za swoje.
Dobrze, dobrze. Więc sformalizowany, więc elegancka sukienka, jakiś garniturek, jakaś ładna biała bluzka, nie za krótka spódnica
Tak, to szczególnie do panów, że spódnica nie za krótka.
i niezbyt wysokie obcasy, żadnych dekoltów, jak wspomniałam, żadnych przeźroczystych.
Tak, panowie, żadnych dekoltów.
Robi sobie kpiny, a to przecież dla Was, kochani, taka ważna rzecz. Ale wrócę jeszcze, bo zapomniałam o tym, do zaproszenia. Nie może być, musisz je odformalizować. To nie może być sformalizowane zaproszenie, że w dniu takim i takim odbędzie się zebranie klasy takiej i takiej w takim i takim miejscu. Czy chciałabyś przychodzić, gdybyś otrzymywała, czy otrzymywał takie zaproszenia?
A czy na przykład element rymowany wchodzi w grę? Tak jak dzisiejszy odcinek się rozpoczął naszą rymowanką.
Ależ oczywiście, wszystko wchodzi w grę, byle było miłe, serdeczne, z humorem, a nawet dowcipne.
Tak, ja też podkreślę,
I imienne, kochani, koniecznie imienne, bo wówczas każdy z nas odbiera to po prostu osobiście.
ja też do tego dołożę ten element humoru, że pomimo, że może mieć takie poczucie, że takie zebranie jednak ma być, no to będziemy mówić o poważnych sprawach, jednak zawsze ten element humoru rozluźnia atmosferę i zawsze jednak takie spotkanie prowadzone z uśmiechem, moim zdaniem zawsze wychodzą na korzyść niż zrobienie takiej patetycznego spotkania i w ogóle.
Tak. Ależ oczywiście. Musisz mieć pogodną aurę, musisz mieć pogodną aurę, musisz stworzyć przyjazny, życzliwy, bezpieczny nastrój. To jest, kochani, warunek sine qua non, żeby spotkanie się powiodło.
Nie komentuję już tego uśmiechu w ogóle. Musisz <laughs> świetnie przygotować klasę do tego spotkania. Możesz zrobić to ze swoimi uczniami. Oczywiście możesz wymyślić wszystko, byle rodzice nie siedzieli tyłem do siebie. Stoły powinny być ustawione w podkowę albo w literkę T. Ty naturalnie nie siedzisz za biurkiem, tylko krążysz wśród rodziców niczym sputnik wokół ziemi.
Czyli no, świetne porównanie. Natomiast tak mi się kojarzy a propos tego, żeby nie siedzieć za biurkiem, czyli nie bądź nauczycielem stacjonarnym, który stacjonuje za biurkiem, tylko jednak nauczycielem aktywnym.
Tak jest. Tak, dynamicznym, bez dwóch zdań. I jeszcze niezwykle istotna sprawa. Ty czekasz na rodziców w przygotowanej klasie. Podajesz wchodzącym rękę, serdecznie zapraszasz.
A Wiśka, a co w momencie, kiedy wychowawcą klasy jest mężczyzna, no i wchodzi no, matka jakiegoś ucznia? Bo to zawsze taka sytuacja jednak dla mnie to jest krępujące zawsze. Często nie wiem, jak się zachować.
To jest bardzo dobre pytanie ze strony Petera.
No, dziękuję. Ja je wymyśliłem, dziękuję.
Bardzo dobre pytanie. Tak, brawo. Otóż są dwa rodzaje etykiety. Etykieta to ściśle to czysto towarzyska i etykieta zawodowa, etykieta służbowa. I taka właśnie z taką mamy w tym miejscu, czyli w szkole, do czynienia. A więc Peter, gdyby był wychowawcą, byłby wówczas organizatorem tego spotkania i miałby prawo, powinien nawet, on pierwszy wyciągnąć rękę, mimo że jest to kobieta.
I nie będzie to faux pas.
Nie będzie to faux pas, absolutnie, absolutnie. A więc czekasz na rodziców w klasie, przygotowane stoły, może być jakaś woda, może być jakaś herbata czy kawa, jeżeli oczywiście szkołę na to stać.
No dobrze, czyli co? Rodzice dostali zaproszenie, udało się, że przyszli, klasa już jest przygotowana, jest się, albo odstroiłeś się należycie, pamiętając nauczycielu, mężczyzno, wychowawco, żeby sukienka nie była za krótka i dekolt nie był u ciebie za głęboki i uważaj na obcasy.
Odstroiłaś się należycie. Tak jest. Tak. Myślę, że dzisiejszy odcinek <laughs> źle się, kochani, skończy. Wszystko na to wskazuje.
No dobrze, i co?
I to tak, bardzo dobra rekapitulacja.
A, przywitaliśmy się już z rodzicami, którzy przyszli. Co dalej?
Oczywiście nie może obejść się bez prezentacji.
I nie mówimy tu o prezentacji siebie samego, chociaż chyba z tego, co pamiętam, chyba wspominałaś, że dobrze o sobie parę słów także powiedzieć, jak o swoich zainteresowaniach.
Tak, bez dwóch zdań, jeżeli jesteś absolutnie nowym wychowawcą, masz opowiedzieć o sobie, dziękuję Ci, o swoich zawodowych sukcesach i także o niektórych prywatnych sprawach, które
Tak, pewnie z wyczuciem, żeby nie przesadzić, no ale...
No, które mogłabyś odsłonić dla ciekawości rodziców.
Tak, to pewnie skróci troszeczkę dystans. Natomiast co do tej prezentacji, no to niekoniecznie musi być ona wykonana w PowerPoincie, chociaż lepsza w PowerPoincie niż żadna, a już ja osobiście bardzo apeluję, aby nie robić czegoś takiego, żeby pisać ręcznie na tablicach, a już w ogóle nie kredowych, a już na pewno nie robić tego przy rodzicach, to już w ogóle będzie masakra jakaś.
No, być przygotowanym.
Natomiast no, jeśli już prezentacja, to może być w PowerPoincie, ale przecież nie tylko samym PowerPointem żyje człowiek, może być to w Canvie, może być w Emaze, tych aplikacji do takich ciekawych prezentacji bardziej adekwatnych do naszych czasów jest więcej, więc może warto rozważyć, aby z takiej innej formy prezentacji, bardziej multimedialnej jeszcze skorzystać.
Tak jest. Popadł w wymądrzenie, jak kochani widzicie. No dobrze, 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 dobrze.
No, zrobiłem kiedyś taką prezentację, to wiem. <laughs>
<laughs> Co jest jeszcze ważne, uważaj, mów pięknym językiem. Nie staraj się wyeliminować partykułę nie na końcu zdania, na końcu słowa.
Jakbym za każdym razem, gdy mówię partykułę nie, na końcu miał wrzucić grosik do skarbonki, która by potem poszła do Wiśki, to Wiśka by już miała dom na Majorce.
Tak jest.
Nie? A ja od siebie dodam jeszcze a propos pięknego języka, że bardzo proszę wszystkich nauczycieli, nie wszystkich nauczycieli, wszystkich bardzo proszę, abyśmy pamiętali o tym, że rok 2000 był tylko jeden, natomiast obecnie mamy rok 2022, przyszły rok będzie 2023, a rok 2023 to jest coś, co nie istnieje, bo rok 2000 był tylko jeden. Przepraszam, że się tak wymądrzam, ale ostatnio nawet dziennikarzy, literatów nawet o tym słyszałem, którzy tak mówią i się tym przyjąłem.
Peterio, czy ty coś brałeś od rana?
Co tu mamy? Nie, woda tu jest. Woda, woda.
<laughs> Nie no, bardzo dobra uwaga, bardzo dobra.
Dobrze.
A ja jeszcze dodam,
Czyli piękny język, piękny język.
że zadbaj też o dykcję. Dykcja nie może być z błędami. Dobrze. Kolejną istotną sprawą jest przygotowanie przez ciebie swoich oczekiwań wobec rodziców. Spisanie ich, pokazanie na prezentacji albo na flipcharcie, gdzie wolisz, i przedstawienie ich w jasny, klarowny sposób, że oczekujesz, że będą przychodzili na zebrania, że oczekujesz, że będą odpowiadali na maile, oczekujesz, że będą wobec ciebie szczerzy. Ale to nie koniec jeszcze tej zabawy, kochani, bo jeżeli przedstawiłeś swoje oczekiwania, to powinieneś dać rodzicom szansę na przedstawienie ich oczekiwań, które mają wobec ciebie.
Z nadzieją, że te oczekiwania będą realne.
Tak jest. Oczywiście, już Proszę, Piterio, zaprzestań, bo to tu nie może być żartu.
No ale... No dobrze.
A no, oczywiście, z pewnością, jeżeli nie będą realne, no to skoryguję cię w jakiś sposób.
Natomiast
Ale musisz stworzyć im takie możliwości.
a ja sobie pozwolę tego dołożyć tylko taką małą cegiełeczkę, że to jest chyba też dobra przestrzeń na to, żeby tutaj zaznaczyć i przypomnieć także rodzicom, że my przecież wszyscy gramy do jednej bramki, bo zarówno przecież nauczyciele względem uczniów, rodzice względem swoich dzieci, dyrektorzy względem nauczycieli i uczniów, wszyscy mamy ten sam cel, chcemy dobra, no dobra tych naszych dzieci, dobra naszych uczniów i ich rozwoju.
Tak jest. Tak jest. Dobra i rozwoju naszych dzieci.
Mam wrażenie, że czasami się zdarza tak, oczywiście, że zdarza się tak, że skupiamy się na tym, co nas dzieli, mamy czasami jakieś różne poglądy, ale przecież my gramy, mamy ten sam cel, więc szukajmy tego, co łączy i na tym się skupmy.
To jest przecież główny cel szkoły. Tak jest. A ja jeszcze dodam na końcu swojej wypowiedzi, że zawsze zakończ bardzo pozytywnym akcentem i zachowuj się zgodnie z regułami etykiety.
Tak jest. Warto też zwracać uwagę na jakieś znaki niewerbalne, chociaż powiem tak, bo tych punktów nam się tutaj jest, widzę, że jeszcze trochę tego mamy, że nie spoglądać na zegarek i tak dalej, ale ponieważ tego mamy sporo, to to jest też dobre miejsce na to, żeby powiedzieć, że te wszystkie rzeczy, o których tutaj dzisiaj mówimy, przygotowaliśmy dla Państwa także w takiej formie rekapitulacji, jakby to powiedziała Wiśka.
Tak, to bardzo ważne. Tak jest.
I w linku pod nagraniem będzie do pobrania taki króciutki plik właśnie, który można wydrukować sobie i w momencie, gdy dochodzi do takiego spotkania, <clears throat> wcześniej sobie to sprawdzić, ma się to pod ręką, nie trzeba za każdym razem odwijać naszego nagrania, chociaż oczywiście można i można i <clears throat> jeśli się Państwu to spodobało, to o czym my tutaj sobie debatujemy z Wiśką, to proszę śmiało to wysyłać także do innych nauczycieli, abyśmy docierali do jak największej grupy pedagogów.
Po trzech zaraz powie.
Tak jest, audycja zawiera lokowanie produktu, oczywiście. Więc abyśmy tworzyli taką naszą społeczność. W każdym razie wracam do tego, co chciałem powiedzieć, czyli że taki właśnie plik, podsumowując to wszystko w pigułeczce, będzie do pobrania, do wydrukowania, aby Państwo mogli z tego korzystać.
A ja dopowiem w ostatnim swoim zdaniu, że ta sztuczka, o której dzisiaj Państwu prawimy, zadziała, czyli świetne przygotowanie się do, perfekcyjne przygotowanie zebrania i osiągnięcie celu, osiągnięcie efektu halo, czyli celu, który sobie postawiłaś, postawiłeś, zadziała, jeżeli ten cel zrealizujecie. Wówczas rodzice będą przychodzili na Wasze spotkania.
Tak. Warto też, żeby te spotkania nie były za długie. Tu Wiśka proponuje, żeby one trwały do 1,5 godziny. Ja mówię, że do godziny max, więc w tych okolicach, no w każdym razie na pewno, żeby też warto zwrócić uwagę na czas. I myślę, że miłym akcentem na koniec takiego spotkania będzie polecenie, znaczy takie zaproponowanie rodzicom, aby oglądali audycję na YouTubie pod tytułem Przy herbacie.
Tak jest.
O oświacie.
O oświacie.
<laughs> Tak jest.
Tak jest.
I jak Państwo doskonale wiecie, przynajmniej ci z Państwa, którzy oglądali nas w zeszłym sezonie, że przecież także jest wiele treści, które no, warto, żeby rodzice także się z nimi zapoznawali i myślę, że to będzie z korzyścią dla całej społeczności szkolnej.
Peter ma rację absolutną.
Zanim toast, Wiśka, to jeszcze poprosimy naszych widzów o łapkę w górę, jeśli podobał im się nasz odcinek, o dzielenie się materiałami, z tym nagraniem z innymi nauczycielami, o subskrybowanie naszego kanału. No i zapraszamy do kolejnego odcinka. My już mamy plany, co w kolejnych odcinkach będzie. Nawet chyba o jednym pomyśle Tobie, Wiśka, jeszcze nie mówiłem, ale jeszcze...
Aż się boję, kochani.
No ale będzie sztos. Będzie sztos. Będzie taki mocny odcinek, że szok.
Dobrze.
Ale to niebawem.
Będziemy się starać, żeby byli Państwo zadowoleni.
Ukontentowani.
Tak jest.
Ukontentowani. No dobrze. No to cóż, toaścik.
Tak jest. Z przyjemnością. Za udane zebrania, za udane spotkania z rodzicami, kochani.
I za dobry cały rok szkolny.
Tak jest. Nic się nie dzieje.
Fryzurka? Dobrze?
Dobra, chodź no tu. No. No. Lichutko wolnego.
Powiedziałeś dwa razy to samo.
Tak?
Tak, dokładnie tego samego <laughs> zwrotu użyłaś.
No. Nie, cofnij. Jeszcze to było śmieszne, że tak się zaczął nowy rok szybko.
Bez sensu, że to powiedziałem jeszcze raz. Pięknie. No i o to chodzi, tak trzeba żyć.
Spójrz na mnie tylko. Klasówki sprawdziany.